Kolejny odcinek waszej ulubionej sagi Hyrox Prep, e, a tym razem porozmawiamy sobie o monitoringu, dlatego zapraszam wszystkich do tego odcinka. Jedziemy! Jeżeli chodzi o dzienny monitoring, przez lata byłem fanem Garmina oraz sprawdzania tętna spoczynkowego, e, trendu tętna spoczynkowego podczas dni treningowych i nietreningowych oraz długości snu, co widzicie tutaj na załączonym obrazku. Jednakże od tego roku odszedłem trochę od tej metodyki i zainwestowałem relatywnie nieduże pieniądze w Morfeusza. E, Morpheus App e, wraz z paskiem to tak naprawdę trzy pytania ankietowe, które musimy przeciągnąć na pasku, wrzucić jeszcze ilość godzin snu, połączyć ten pasek przez Bluetooth i zebrać poranne dane wellness. Morpheus pasek mierzy, słuchajcie, tętno spoczynkowe, mierzy H R V, dzięki czemu dostajemy od razu po dwóch i pół minutach informacje na temat tego, jak wyglądała nasza noc, w jakiej jesteśmy dyspozycji do podjęcia dzisiejszego, dzisiejszego treningu.
Mamy
Dlaczego zmieniłem? Po części tak naprawdę delikatnie chciałem sprawdzić inne możliwości, jeżeli chodzi o stosowanie pasków na klatkę piersiową. Dawniej moi zawodnicy oraz ja używaliśmy Polara H dziewięć lub H dziesięć i aplikacji Elite H R V, która też mierzyła dokładnie to samo, czyli tętno spoczynkowe, H R V oraz wypluwała nam gotowość do treningów. Aplikacji, która jest bardzo prosta i intuicyjna, widzimy H R V na przestrzeni paru ostatnich dni oraz procent regeneracji. Tu akurat jestem po dniu bez treningu, czyli ta regeneracja oraz gotowość do podjęcia treningu jest wysoka. Tak naprawdę nie ma tu dużego przekombinowania, jest kilka potrzebnych rzeczy i nic więcej, co bardzo mi odpowiada przez pryzmat tego, jak wiele danych tak naprawdę i jak wiele rzeczy trakuje Garmin oraz inne tego typu zegarki. Tu macie jeszcze przykład pracy z moimi kajakarzami, gdzie tak naprawdę też mierzymy tą gotowość do podjęcia treningu. Mateusz pomógł mi ze sporządzeniem kilku arkuszy. Nakładany jest tutaj wskaźnik gotowości oraz Session R P E, które będzie jednym z lepszych subiektywnych e, czynników, które możemy trakować. Tutaj mamy H R V oraz tętno spoczynkowe też w tych, e, słuchajcie, e, słupkach. De facto jedną z najważniejszych z tych rzeczy to oczywiście to, by robić to codziennie lub w miarę codziennie. Kolejną akcją monitoringową jest po prostu zapięcie paska na treningu i rozpoczęcie pracy siłowej, siłowo-kondycyjnej albo stricte kondycyjnej z tym paskiem. No to jedziemy.
Dane, które zbieramy z zegarka czy z pasków do mierzenia tętna na klatce piersiowej, to względnie obiektywnie, obiektywne dane. Dzięki nim jesteśmy w stanie podejmować lepsze decyzje treningowe. Przede wszystkim też uważam z perspektywy czasu, że jesteśmy w stanie przycisnąć wtedy, kiedy jest dobrze, wtedy, kiedy czujemy się dobrze. Natomiast mamy też realny feedback, kiedy nie powinniśmy się pchać bardzo mocno, jeżeli widzimy gorsze, zdecydowanie gorsze odczyty. Trend wznoszący będzie świadczył o tym, że albo jesteśmy wypoczęci, albo być może nawet trenujemy za lekko. Okresowe obniżenie możliwości wysiłkowych, okresowe obniżenie parametrów jest oczywiście też sprawą normalną, ponieważ nasz organizm musi zaadaptować się do danego bodźca. Niemniej jednak najważniejsze to oczywiście nie cisnąć na siłę, kiedy nasze parametry zdrowia, parametry wellness są nisko, tak? To jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę powinniśmy wynieść z tego odcinka, że to wszystko jest po to, by podejmować dużo lepsze decyzje, dużo bardziej świadome decyzje, by też starać się odczytywać wiadomości z ciała, ale mm, polegać na technologii, by nie cisnąć wtedy, kiedy nie trzeba. To już praktycznie, słuchajcie, końcówka tego filmiku, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Na sam koniec pokażę Wam tylko, jak jeszcze w Morfeuszu odznacza się końcówkę treningu, session R P E tak zwane, czyli oczywiście czas treningu oraz ciężkość tych wszystkich ćwiczeń, które wykonaliśmy. Na tej podstawie spływają nam dane z wellnessu, spływają dane z treningu i mamy komplet. Do zobaczyska.